Moi drodzy, to jest nowy Mitsubishi Eclipse Cross, czyli auto, którego nazwę doskonale znacie, ale mówimy tutaj o całkowicie nowym modelu, ponieważ jest to elektryk. Elektryk zbudowany na Renault Scenic E-Tech, ale różniący się od niego wizualnie. Spójrzcie, przeprojektowano pas przedni, mamy węższe czarne światła i te charakterystyczne L E D do jazdy dziennej, jest też inny zderzak i to wszystko sprawia, że ten samochód faktycznie nabrał własnego charakteru. Oczywiście linia boczna zdradza pochodzenie, natomiast nowe wzory felg moim zdaniem są strzałem w dziesiątkę, pasują do tego samochodu. Zmodyfikowano też tył, mamy inną sygnaturę świetlną lamp, mamy czarną listwę, która łączy światła i inaczej narysowany zderzak. Moim zdaniem jest to obecnie najlepszy model Mitsubishi właśnie z tego powodu, że ma troszeczkę więcej własnego charakteru. Niestety tego już nie można powiedzieć o wnętrzu, ponieważ ono jest dokładnie takie samo jak w Renault. Czyli mamy system Google Automotive, mamy tylko delikatnie zmienioną grafikę zegarów, ale kierownica i cały kokpit są takie same. Mitsubishi Eclipse Cross korzysta z baterii o pojemności osiemdziesięciu siedmiu kilowatogodzin i z silnika generującego dwieście osiemnaście koni mechanicznych. Jeśli chodzi o zasięg, to jest to sześćset trzydzieści pięć kilometrów według normy W L T P, ale realnie pięćset kilometrów na jednym ładowaniu da się tutaj osiągnąć. Dynamika jest bardzo dobra, właściwości jezdne nie zawodzą, ale akurat to jest plus Scenika, tak więc te cechy zachowano. Tak więc ciężko jest się tutaj do czegokolwiek przyczepić. Dobrze działająca rekuperacja, maksymalna moc ładowania sięgająca stu pięćdziesięciu kilowatów przy szybkim ładowaniu, ale ważniejsza jest wartość dwadzieścia dwa kilowatogodziny przy ładowaniu A C. I to jest duży plus, bo dzięki temu można ładować się taniej, a jednocześnie równie szybko. Tak więc generalnie mamy tutaj do czynienia z naprawdę udanym samochodem, ponieważ Renault Scenic E-Tech jest po prostu solidnym elektrykiem. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie o tym pomyśle Mitsubishi i czy waszym zdaniem takie przeprojektowywanie jednego samochodu w drugi ma w ogóle sens.